Jestem Snaki i dzisiaj będziemy grać w Game Dev Tycoon. To już jest drugi odcinek z tej serii. I aktualnie widać, że się ładuje. Trzeba chwilę czekać. No i jak w każdym odcinku y, będzie pod w link, ale teraz się pogubiłem. Y, link do trzech poprzednich filmów i do mojego Instagrama. No tak. Ukazały się pierwsze recenzje gry Age of Colonization. pięć. Może sześć będzie? pięć. Może teraz będzie sześć? cztery. pięć. Czegoś tu brakuje. Jesteś na minusie. No nie dużo pieniędzy. Odniosło ogromny sukces, dzięki czemu mamy już dwunastu fanów. Dobra, już mamy trochę tych pieniędzy. Krążą plotki, jakoby japońska firma Nintendo miała w planach produkcję własnej konsoli. Nintendo zasłynęło z szeroko znanej gry pod tytułem Donkey Kong. Wielu ekspertów sądzi, że konsola japońskiej firmy nie odniesie sukcesu na światowym rynku, ale mimo to nie możemy się doczekać, by zobaczyć, co Nintendo nam reprezentuje. Dobra. I teraz historia gry. Tylko dwie gry stworzyłem. Age of Colonization i Evolution. Okej. Stwórz raport o grze Evolution. Dobra, i to stwórz raport o grze Age of Colonization. Dobra. Hmm. Koloni... Hmm, inaczej. Badania. Nowy temat.
Dobra, teraz będę zbierał pięćdziesiąt na silnik, bo to jest dość przydatne. Test, okej. Okay. Nintendo to zaprezentowało. Jest premiera i nazywa się T E S. Nie da się. <clears throat> Game. Jak to się... Coś jest... I to się... Dobra, tak się pisze. Zapomniałem, jak się pisze. Dobra. Game Dev Tycoon. Wybierz temat, tworzenie gier. Wybierz gatunek. Symulację. P C. Dalej, grafika dwa D V jeden. Okej. Mało będzie tych niebieskich, bo jak na razie są trzy. Dobra, już cztery, ale dużo. Ojej. Ta gra nim zbytnio nie, dobrze nie poszła. Te błędy trzeba usunąć. No i dobra, to y, kolejny błąd. No, dużo leci tego. Dobra, zakończ. Nowy temat, nowe połączenie. No, prawie drugi level, poziom. No, prawie blisko było. Dzisiaj zadebiutuje konsola T E S, która jest dziełem firmy Nintendo. Jestem na poważnym minusie. Miejscami dobra. Dziwaczna, ale dobra. Banalna. Pff. Incepcja, stwórz grę w grze.
No i raport stwórzmy. Dobra, znajdź zlecenie. To będzie łatwe. No i dobra. No i fajnie. Zlecenie. Z tej strony Jason. Klient mi właśnie przekazał, że wypełniłeś kontrakt. Świetna robota. Zazwyczaj nowe zlecenia pojawiają się co pół roku. Jak przyjdzie odpowiednia pora, sprawdź, czy nie ma dla ciebie czegoś nowego. Hmm. To jest trudne, dlatego tego nie będzie. Dobra, robię kolejną grę. Ale z czego? Dziki Zachód, szkoła. A jak to nazwać? Nazwę to szkoła po angielsku. School. Wybierz gatunek, R P G, strategia. R P G. Nie, o dobry. Symulacja. Wybierz platformę, na test mnie nie stać. Grafika dwa D jest dobrze. Okej. Mało błędów i dość dobrze poszło. No, znacznie lepiej niż poprzednie gry. Dobra.
Zakończ. No i wszędzie jest kolejny level, to dobrze. I teraz tak. Stwórz raport o grze, wybierz. Pięć, widzieliśmy już lepsze. Pięć, czegoś tu brakuje. Sześć mogło być lepiej. I sześć podoba mi się. No ale i tak lepiej niż poprzednie gry. No i znacznie więcej zarobię. Wypuszczona niedawno na rynek konsola T E S firmy Nintendo okazała się wielkim sukcesem. Liczba sprzedanych egzemplarzy przekroczyła oczekiwania. Jeden z klientów powiedział: uwielbiam gry na konsolę T E S, a granie przy użyciu kontrolera jest o wiele przyjemniejsze niż za pomocą klawiatury. Znajdź zlecenie. Nie ma jeszcze. Chyba pół roku jeszcze nie minęło. Ale badania i silnik. Nad silnikiem muszę popracować. Historia gry. Jestem ciekaw. Jaka gra, gra mi się jak na razie najbardziej powiodła? Ta mi się w ogóle nie powiodła. Age of Colonization? No nieźle. O, School mi się dobrze. Ten. osiemdziesiąte ósme miejsce. Na całym świecie. Jest dobre miejsce. Dostępny jest nowy projekt badawczy samouczek w grze. Dźwięki monofoniczne. Okej. Badanie zakończone powodzeniem, własny silnik gry. Jak na razie żadnych silników nie będę robił. Gra School została już wycofana ze sprzedaży. Sprzedane egzemplarze dwanaście tysięcy. Zarobienie pieniędzy osiemdziesiąt dziewięć tysięcy. No nieźle. Historia gry. School mi się dobrze powiodło. siedemdziesiąt dziewięć fanów. Zobaczmy jeszcze coś. Hmm, słuszne badania są. Samouczek nie. Sporty ekstremalne.
No, najnowsze badania pokazują, że coraz większa różnorodność urządzeń do grania kreuje, ki, kieruje rynek pod bardziej zróżnicowane gry. Niektóre formy są bardziej popularne wśród młodszych graczy, podczas gry inne są skierowane do nieco starszych odbiorców. Dobra, nie chce mi się trochę tego czytać. Grupa docelowa. Już dość długo to się nagrywa, ponad trzynaście minut. Dobra, to stworzę jeszcze jedną grę i widzimy się niedługo na kolejnym filmie. Stream Sports Extreme Sports. Wybierz temat sporty ekstremalne, przygoda. Wybierz platformę P C. Taka grafika i zobaczmy, jak się powiedzie. No ale czy to nie będzie za dobra gra? Hmm. No nie za dobrze poszło. Jak na razie tylko jeden błąd. To jednak dobrze nawet. Dobra, zakończ. Słabo. Ale zobaczmy, jak może mi się uda zarobić na tym. Jeden. Katastrofa. Dwa. Nudna. Jeden. Jedna z najgorszych w historii. Trzy. Rozczarowanie. No dobra, już mniejsza z tym. Nie, widzimy się w kolejnym odcinku. Do trzech poprzednich filmów. Link w opisie. I wpadajcie też na mojego Instagrama.